Cześć, witaj w kolejnym odcinku z serii pod tytułem Księgowanie dokumentu. W tym odcinku zaksięgujemy sobie wydanie zewnętrzne wyrobów gotowych. Mamy ten oto tutaj nasz dla celów edukacyjnych fikcyjny dokument wydania zewnętrznego wyrobów gotowych. Jesteśmy oczywiście sprzedawcą, jako rachunkowość jest prosta i sprzedajemy naszemu odbiorcy sklepowi spożywczemu Laluś Spółka Jawna. Wydanie zewnętrzne w tym przypadku dotyczy kremów do twarzy oraz dezodorantu, łącznie w kwocie 980 zł. W związku z tym zaksięgujemy sobie tą kwotę, która oczywiście nas najbardziej interesuje, a zatem 980 zł. Jak to robimy? Otóż robimy to na następujących kontach. Na koncie wyroby gotowe po stronie kredyt albo ma zmniejszamy w kwocie 980 zł, natomiast na drugim koncie koszt własny sprzedanych wyrobów gotowych zwiększamy w kwocie winien 980 zł i w taki sposób księgujemy to oto klasyczne wydanie zewnętrzne wyrobów gotowych. Dziękuję Ci za uwagę, zostaw łapkę, subskrypcję, dzwoneczek i pamiętaj, rachunkowość jest prosta.